Jest 7:30. Opuszczam swoją wiatkę na przełęczy Mazgalica. Do Ożenna mam 3,5 godziny, ale dzisiaj chciałbym dotrzeć do miejscowości Wysowa Zdrój. To jest 37 km. Mapy CZ szacują czas przejścia na 14 godzin, więc muszę się śpieszyć. Wieczorem nie było żadnej chmurki na niebie, ale w nocy zaczęło padać i do tej pory trochę jeszcze kapie. Zabezpieczyłem cały swój ekwipunek, żeby nie namógł, i ruszam niezwłocznie. Mam nadzieję, że trochę później się rozpogodzi. Takie przynajmniej są prognozy pogody. W tym miejscu nie ma internetu, więc nawet nie jestem w stanie tego sprawdzić. Ale jak tylko wejdę na górę albo przejdę gdzieś tam dalej, to sobie wszystko obczaję i wam powiem. W tej mojej pomarańczowej kurtce jestem jak taki duży pomarańczowy liść, który spadł na ziemię i wiatrem gnany idzie przed siebie. O, jaki piękny widok! Spójrzcie! O, ale pięknie! Teraz tam za chmur wychodzi słońce i oświetla tam dolinę, a tam jeszcze dalej w dolince stają mgły. Warto wcześniej rano wstać, żeby takie rzeczy oglądać. Razem z deszczem spada też temperatura w nocy. Na całe szczęście wiatka chroniła przed wiatrem. No i też nie było kondensacji, wilgoci, więc śpiwór był suchy, ale zmarzłem trochę w biodro, ponieważ śpiąc na boku, no tutaj najbardziej napierałem na śpiwór górną częścią biodra, no i tam było mi trochę chłodno i z pomocą przybył ogrzewacz chemiczny, który noszę ze sobą na wszelki wypadek. No i stwierdziłem, że tej nocy chętnie go użyję. Przykleiłem sobie go do dupy i I zrobiło mi się tak ciepło. Więc warto ze sobą w plecaku mieć taki jeden ogrzewacz chemiczny na wszelki wypadek. Gdyby było bardzo zimno, trochę się bałem, że po tych nocnych deszczach na szlaku będzie dużo błota, ale póki co jest ok. A przepraszam, przez lewe ramię. 3 razy. Zdobywam Sabatowski Wierch. I powiem szczerze, że zrobiło mi się mokro, ale od środka, więc chyba najwyższa pora zdjąć z siebie tą warstwę ochronną. Stąd do miejscowości Ożenna jest jeszcze 2 godziny marszu, jakieś 6,5 kilometra. Mam nadzieję, że tam będzie jakaś woda, bo mi się kończy. A dzisiaj droga długa i fajnie byłoby sobie uzupełnić zapasy. Od razu lepiej. Według mojej prognozy pogody teraz jest około 9 stopni. Maksymalnie około godziny 14 będzie <laughs> 11. I też się powinno około 14 rozpogodzić, tak troszkę bardziej. Słońce powinno wyjść spoza chmur, ale chmury będą. No i później znowu spada w nocy do 2 stopni, czyli idzie jesień, a właściwie powoli zbliża się zima. Tak jak my zbliżamy się do końca szlaku. Pani Salamandra wyszła na szlak przywitać niech to szlaka, ale tak naprawdę wygrzebała się z tych mokrych liści, żeby troszeczkę się ogrzać i osuszyć. Aczkolwiek no na razie to nie ma w promieniach czego się ogrzewać. Chyba że blasku mojej sławy. Przywitałem się, porozmawialiśmy chwilę, no i ruszam. Była trochę mało rozmowna, co prawda, więc stwierdziłem, że niech baba idzie w las, a ja idę przed siebie.
Rastafariański listek, zobaczcie, ma wszystkie <laughs> trzy kolory. Czerwony, żółty i zielony. Zmieniają się kolory. Czerwony, żółty i zielony. Ty, ty, ty. O. Odpadł jeden. Ciekawe, czy się nosi dredy. Ja kiedyś chciałem mieć, ale wiecie, nie każdy może mieć to, co chce. Za to mam piękną łysą glacę. Docieramy do linii lasu, która również jest granicą Magurskiego Parku Narodowego. W tym miejscu znajduje się tablica poglądowa tego, co widać na horyzoncie. No i tutaj przed nami jest Czeremcha, 670 metrów nad poziomem morza. W dole znajduje się Ożenna, ale tego też nie widać. Tam w oddali widać Stebnicka Magura, a tam kilka innych szczytów. Wszystko jest to po słowackiej stronie, tylko Czeremcha jest szczytem, który znajduje się na terenie Polski. I na żaden z tych szczytów nie będziemy się wspinać. A na pierwszym planie wielka kupa gówna. Na nią mogę się wspinać, ale nie będę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tam po drugiej stronie doliny, na tamtym wzniesieniu znajduje się schron turystyczny. Jasna Budka. On jest dosyć świeży, więc podejrzewam, że jest w dobrym stanie. Nie jestem pewien, czy tam nie ma stołu na środku tego schronu, więc nie wiem, czy można tam się położyć. On jest dobrze oznaczony w mapach CZ. Są też zdjęcia, ale w miejscu, gdzie byłem, nie chciało mi się otworzyć, więc nie wiem. Sprawdźcie sobie to, jak będziecie wędrować. Generalnie możecie się tu zatrzymać. To jest jeden schron i jeszcze jest jedna wiata gdzieś tutaj w okolicy. Są dwie, więc jakby coś, to jeśli ta by była zajęta, to zawsze jest druga. A tam powyżej widzę, że jest też ambona.
Ale w ambonie to raczej tylko krótcy ludzie mogą spać, albo ci, co lubią spać skuleni w embrion. No powiem tak. Ożenna dużo lepiej prezentuje się z góry niż z dołu. Jest to taka rolnicza wieś. Bym powiedział, no taka popegerowska, ale chyba to nie było PGR-u. Taka troszeczkę zaniedbana. Dużo lepiej prezentuje się z góry, gdy rozpościera się widok na tą dolinę, na te góry, na tą górę Czeremchę, na te piękne, kolorowe buki. Nie tylko. Na krowy, które pasą się w oddali, a z bliska pastuchy, gnój i rozpierdolony asfalt. Znaczy, chciałem powiedzieć, zużyty. No i nie wiem, może też ta pogoda sprawia, że jest tu tak troszeczkę mrocznie. Ale są też takie ładne drewniane domy, jak tam w oddali. Chłopaki ładują chyba na strych słomę przy pomocy koparki. A tutaj kapliczka. A i tu znajduje się też historyczny jakiś cmentarz wojenny. Chłopcu odpadła głowa, zresztą chyba całej reszcie też. I ma doczepioną, <laughs> ale w ogóle jest tak nieproporcjonalna ta głowa. Będzie z niego myśliciel. A to jest pierwszy przystanek z ścieżki edukacyjnej Ośrodka Edukacji Ekologicznej w Ożennej. Cokolwiek to znaczy. Może tym drugim przystankiem jest właśnie ten cmentarz wojenny. Są tutaj ponoć dwa. Tralala. Spotkałem jakichś turystów, którzy właśnie pytali się mnie, gdzie jest ten drugi. Tam jakiś śmieszny domeczek. Taki malutki z dobudówką. A pan nie słomę pakował, a ściągał jakieś meble ze strychu. I właśnie teraz wiezie do tego drugiego domu. Czyli po prostu się urządzają. Ale domek <laughs> niezły. Dobrze, zrobiło się zimno, trzeba iść szybciej. Jeszcze przede mną jakieś 10 godzin marszu. Nie jest już młoda godzina i raczej będę koło 9 niż o 8, tak jak myślałem, jeśli nie przyspieszę.
Dochodzimy do szlakowskazu Ożenna. I tutaj jest schemat sieci szlaków PTTK i Nowy Łupków. Tam byliśmy przedwczoraj. Nocowaliśmy tutaj, przełęcz Mazgalica. Weszliśmy do Ożennej, a teraz idziemy na Wysowa. Do Dębi Wierch jest 2 godziny. Czyli kawałek. No, a na niebie chmury szaleją. A te meble to okazało się, że to są okna do tego domu, który tam cała społeczność gwarnie buduje. Pewnie ojciec chce, żeby już syn się wyprowadził z jego domu. Asfaltem wracamy do granicy państwa i tutaj za pomnikiem w kształcie kamienia skręcamy w prawo i wchodzimy po raz kolejny na szlak graniczny. Znaczy na pas graniczny, którym będzie wiódł dalej szlak niebieski, jak również czerwony. Z tego miejsca do Wysowa Zdrój jest jeszcze 24 km, co oznacza, że ten odcinek pokonywać będę w 9 godzin. Zbliża się godzina 12. Powiem szczerze, że ja już zrobiłem 14 km i muszę urwać przynajmniej z godzinkę z tego czasu, żeby dojść na 20, a nie na 21. Czuję, że padnę na ryj, jak dotrę na miejsce. Padniesz na ryj, padniesz na ryj. Ostatnio jak dotarłem na miejsce wędrówki i wieczorem ładowałem swój zegarek Garmina, <laughs> to w trakcie <laughs> powiedział mi: rusz się. W sensie, że za długo byłem w bezruchu. <laughs> Biorąc pod uwagę, że tego dnia pokonałem tam 24 km. Chamski. Bezczelny zegarek, no. Mam nadzieję, że dzisiaj Takich komunikatów nie będzie mi wysyłał. Docieramy do bardzo ciekawego geograficznie miejsca, jakim jest szczyt południowo-zachodniego stoku Dębiego Wierchu o nazwie Źródła Wisłoki. Dębi Wierch ma 664 metry nad poziomem morza, a na wysokości 582 metrów znajdują się źródła rzeki Wisłoki, która jest głównym ciekiem wodnym przecinającym teren powiatu jasińskiego. Wisłoka o długości 164 metrów i powierzchni dorzecza 4108 km2 jest prawym dopływem górnej Wisły. Takie to ciekawostki oczywiście przeczytałem z tej oto tablicy, która tu się tutaj znajduje, więc jeśli dotrzecie tutaj, na pewno tego miejsca nie ominiecie. Mapka poglądowa. Znajdujemy się w tym miejscu. Rzeka płynie sobie przez powiat jasieliński do Jasła. Następnie płynie sobie, płynie w dół do Ostrówek i wpada do Wisły. Co prawda ostatnio klimat się zmienia, jest coraz mniej opadów, lata są coraz cieplejsze. No i stan rzek też opada, źródła wysychają. Mam nadzieję, że te źródło nie wyschnie za szybko. A przed nami niebo zaciągnęło ciemnymi chmurami i się trochę wiatr wzmaga. Mam nadzieję, że nie będzie z tego żadnego deszczu. Miało być słonecznie. Po tych dzisiejszych deszczach trudno się tędy wędruje, ponieważ są takie jakieś podmokłe tereny, trzeba je omijać, kluczyć między tymi jeżynami. No i boję się, że będzie ciężko mi urwać godzinę z czasu, który muszę pokonać. No zobaczcie, takie właśnie błotka. Tutaj trzeba boczkiem uważać, żeby się nie pośliznąć, ale nieźle. Wspinam się na górę Beskid, która ma 6,91 metrów nad poziomem morza. Tutaj znajduje się też figurka Jezuska z napisem Pomóż nam, który sobie, spójrzcie, patrzy w taką piękną, pięknie w dal, podziwiając panoramę. Mam nadzieję, że go nie zetną, bo tutaj poniżej panowie drwale ścinają drzewo. Wstrzymali na chwilę pracę, żeby mógł przebiec, ponieważ drzewa spadały na szlak.
Ale widząc mnie, wstrzymali pracę, machnęli głową, że mogę przejść i przeskoczyłem. Taka kolej rzeczy. To zawsze mi serce ściska, jak widzę, jak się wycina te wielkie buki. Ale tak już musi być. Chociaż nie wiem, czy musi być, ale jest. Przeszedłem już ponad 20 km. Mapa pokazuje mi, że jeszcze przede mną drugie 20. I z tych 1220 metrów przewyższenia zostało mi jeszcze 750. <laughs> Czyli <laughs> jest całkiem nieźle. Ale udało mi się urwać już godzinkę, więc zamiast być na 9, będę na 8 na miejscu. Jeśli nie będę za długo gadał do kamery i ustawiał kadrów, a tego nie robię, ponieważ zostało mi już niedużo. 3 minuty coś. O Jezu, za chwileczkę kończy mi się ta karta. Zostaje mi ostatnia. Uff, dobra, czyli lecimy w tamtą stronę. I znowu tego nie będzie widać w kamerze, ale tam jest tak przepięknie. Jezu, ta dolina w tych kolorach, a tam promienie słońca i tam takie drzewo pośrodku pola stoi, całe czerwone i na nie spadają promienie słońca. No przepiękne. Uhuhu. Ale nade mną chmury jakieś i wiatr się wzmaga. Aaaa. Muszę zbiegać w dół. Tutaj zaczyna się miejscowość Dujawa, a zaraz za nią jest Konieczna. Tutaj jest strzałka w lewo. Tam jest dawne przejście graniczne i za chwileczkę będziemy się wspinać znowu na górę wzdłuż granicy. A taka dziwna sprawa, na moim zegarku niebieski szlak idzie właśnie w kierunku miejscowości Konieczna i później odbija do góry, a na mapach CZ i na mapach turystycznych on idzie tutaj w lewą stronę i idzie tam do góry. I jeszcze druga sprawa, jest rozbieżność. Mapy turystyczne mówią o godzinę mniej, ponieważ mówią, że do miejscowości, do której zmierzam, czyli Wysowa Zdrój, jest 4,5 godziny, a mapy CZ mówią, że 5. No to taka ciekawostka. A tutaj krowy, kury, droga na Słowację. Lecimy. A kto tu idzie? Niech to szlak. O, aż się zawstydziłam. Miło poznać.
W drodze na szczyt Beskidek mijamy taki przepiękny cmentarz chyba z I wojny światowej. No, robi wrażenie. Żałuję, że nie mogę odpalić drona, bo nie ma w nim już karty pamięci. Byłby piękny widok z góry. Musi wam wystarczyć tylko tyle. Przed nami najpoważniejsze wzniesienie dzisiejszego dnia. Na wykresie wysokości pięło się do góry stromo, no i faktycznie jest strome. Ta góra nazywa się Jaworina, 881 metrów nad poziomem morza. Niby 860 metrów, będę wchodził 40 minut. Podejścia jest 180 metrów. <clears throat> Nie chce mi się wierzyć. Jest 15:38. Sprawdźmy to, czy to faktycznie tyle zajmie. O, podejście pod tą górkę. Niczego sobie. Dodatkowo liście mokre, na których się ślizgasz, utrudniają podejście. A to nie koniec. Jeszcze tutaj małe podejście, tam będzie jeszcze kolejne, więc to nie koniec. Dobre cardio. Podchodzę od 12 minut, całkiem nieźle mi idzie, ale teraz zupełnie pionowa ściana. Jest 13:50, 15:51. Dobra ta góra, nie odpuszcza. 16. Pokażę wam, żeby nie było, że was oszukuję. Godzina 16. Udało mi się tutaj podejść w 22 minuty. Ale śmiało mogę powiedzieć, że ta góra, a właściwie jej podejście jest w czołówce najbardziej hardkorowych na całym szlaku, w sensie stromych. Momentami to po prostu było, nie wiem, chyba 80 stopni. Ale patrzcie, co się stało. O moje buty.
Tutaj dziura, tu dziura. O. Mam nadzieję, że jeszcze przetrwają do końca, ponieważ zostało mi mniej więcej jakieś 50 km do końca szlaku, więc zasłużyłem sobie na łyk wody. O Boże. Dobra. Trzymałem tę wodę na właśnie taką okazję. To teraz jeszcze dwa małe podejścia, ale właściwie to już cały czas w dół. Oh. Piękny widok. Zobaczcie. Nie zostaję tu zbyt długo, ponieważ wieje strasznie. Jest zimno, a ja się spociłem na tym podejściu. Do Wysowa Zdrój mam 3 godziny, czyli jest 16, 17, 19, 19, czyli uciąłem 2 godziny według tego, co pokazywały mapy CZ na początku dnia. Juhu! Dobra, spadamy! Na Przełęczy Regetowskiej, jakieś 2 godziny marszu od Wysowej, znajduje się wiata, schron turystyczny. Wewnątrz znajduje się kominko grill, ława i dwie ławki. Jest też miejsce ewentualnie, żeby sobie położyć materac. Ta wiata nie jest osłonięta. Co prawda znajduje się w dole i tutaj jest troszeczkę, może mniej wieje. Dach jest super. Początkowo miałem tutaj nocować, ale pomyślałem sobie, że jeśli w nocy ma spaść temperatura do 3 stopni, a w ogóle jest taka wilgoć w powietrzu, no to i mocno wieje, to wolę dojść do Wysowej i tam sobie wynająć jakąś stację, która kosztuje 40 zł, więc jakby żaden majątek. Ale jeśli ktoś z Was by chciał, to Wam ofiaruję, bardzo proszę. A tymczasem jeszcze jedno podejście i jesteśmy na miejscu. Czyli 16, 17, no tak powiedzmy na 19. Tidi, ale radość. Bałem się, że będę o 21 i będę szedł po nocy. Szczyt Obycz, który znajduje się za moimi plecami, liczy sobie 788 metrów nad poziomem morza i jest jednocześnie ostatnim szczytem, jaki zdobywamy idąc pasmem granicznym, ponieważ za chwileczkę schodzimy w dół do rozstaju dróg o nazwie Pod Obyczem i odbijamy do Wysowej. A od Wysowej jutro już będziemy się kierować bardziej na północ, w stronę Grybowa. To będzie jakieś 36 km i w ten sposób zakończymy naszą przygodę z niebieskim szlakiem z Rzeszowa do Grybowa. Ale tymczasem teraz to najbardziej interesuje mnie dotarcie do Wysowej, odwiedzenie jakiegoś sklepu i kupienie sobie czegoś do picia i jedzenia, ponieważ dzisiejszy dzień dał mi lekko w kość.
No i docieram do ostatniego słupka granicznego podczas mojej wyprawy. Dzięki tym słupkom ten szlak jest potocznie nazywany szlakiem granicznym, a jest to niebieski szlak z Rzeszowa do Grybowa. Ten słupek nosi numer 1-225 i skrywa symboliczny zegarek, który jeszcze chodzi. Jest 17. Zostawiam zegarek, nie potrzebuję, niech odlicza czas innym. Ten słupek tutaj będzie stał i czekał na Was, a ja tymczasem ruszam ku zachodowi słońca, bo widzę, że powoli chowa się za górami i za chwileczkę będzie ciemno. A razem z ciemnością przyjdzie chłód, którego ja nie lubię. Wszystko okej, wszystko okej. No, moi drodzy, udało się. Jest godzina 18:26. Ja zrobiłem 42 km i dotarłem po prawie 11 godzinach do Wysowej Zdrój. Tam za moimi plecami znajduje się cerkiew pod wezwaniem świętego Michała Gabriela. Dobrze. Teraz tylko znaleźć sklep, później nocleg i jutro widzimy się z powrotem. Pozdrawiam Was serdecznie i niech to szlak.